O, pizda na dwójce. I wracamy do bazy. No dobry wieczór, wariaty. Nie zwalniamy, obiadki zjedzone, kawki wypite. A my mamy tutaj robotę przy kunie pomarańczowej. Ona pięknie chodzi, ale tam sprzęgiełko, licznik, lampa, przełącznik, tiruriru. Tutaj weszły oponki, ale słuchajcie, <laughs> zanim ją rozkręcimy, bo jak ją rozkręcimy, to ją uziemimy. To ją trochę przepalimy, co nie? Coś wspaniałego, kiedy kunisko wyjeżdża o własnych siłach, ale żem postawił. Kurwa, znalazłem dwójkę od razu. Trójeczka, oho! Nie no, kulturka, bardzo, ale już czuję, no i koniec, to już jest koniec. Także tutaj wszystko do sprawdzenia, kompresja, sprzęgło, zapłon, żeby to oczywiście chodziło tak jak trzeba, bo wiecie, kiedyś jak ogar w ogóle odpalał i jechał, to człowiek się zesrał ze szczęścia. Zrzucamy bieg, dwójeczka, zobacz, na kolano. A jak te kuny dają przyjemność. <laughs> Co kuny, to kuny. Patrz, kurwa, o, jaki hampel. O, zobacz, kurwa, jedynka. Jedynka, kurwa, zobacz. O, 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 coś tu haczy. O, trójeczka. No i to są właśnie problemy kuniska. O, dwójeczka. Dobra, i wyjeżdżamy, bo jeszcze nie dojadę do domu. I to będzie tyle z tej dzisiejszej przygody. O, pizda na dwójce. I wracamy do bazy. Do bazy kun. O, przeskoki, kurwa. Jedynka, kurwa. Wychodzimy stąd. I dzida jak, kurwa. Dobra, do garażu konisko. Do domu. Dwójeczka i elegancko weszła. Już ją wyczuwam, kurwa. Zobacz. Trzy. O, kuna wyjechała sama z garażu i sama wjeżdża. Kiedyś jak miałeś taką kunę w takim stanie, to to już wystarczyła. A my jeszcze tutaj będziemy, że tak powiem, dopieszczać temat. Mamy ten luz? Mamy luz! Dobra, olej zagrzany, więc zobaczymy. Oczywiście, że pod śrubką oleju jest silikon, no bo jak żeby kurwa inaczej. A teraz zobaczymy, czy tam jest w ogóle olej. Dobra, jest ogromny plus, bo olej jest. To już jest w ogóle dobra oznaka, że jest. I pewnie kurwa kujawski jest nalany. Takie coś jest w lampie. Włożyć i popodmieniać kabelki. To jest moja kurwa ulubiona część, bo niby to jest wszystko proste, ale tu jest tak po jakieś kombinowane. Czy tu widzę jakiś urwany kabelek? Także chyba, żeby się nie męczyć, ja sobie po prostu na spokojnie przeczytam, jak te kabelki w tym dziwacznym przełączniku. Znaczy ja też będę improwizował, kurwa, wiadomo. Odkręcamy nóżki. Jezu, jak zwykle kierownicą w łeb. Lecimy. Zobaczymy, jak te śruby od sprzęgła, bo to jest po prostu najmilsze, co może być, jak zaraz się okaże, że jakieś śruby są poprzyklejane, bo to wiecie, może było robione takie, żeby się trzymało, jak się będzie sprzedawało, a jak się już sprzeda, to się może nie trzymać, może się rozpaść, może wtedy kupujący odkryje tajemnicę. Plus jest taki, że nie mogę powiedzieć, już wiem, jak sobie radzić, bo w tamtym Całą drogę przeszedłem, jak sobie radzić z jakimiś O, tutaj nawet widzisz, tato lekko. Ja się dałem namówić, wpierdolić się z RR Moto w ten pomysł. Chodź kupimy, będziemy jeździć, kurwa, na zloty. No dobra, dobra. A teraz siedzi, kurwa, babraj się w tym. Jesteście ze mną, kurwa, robimy unboxing sprzęgła. O! Kuna się zesrała! No dobra, czyli widzimy, jedna szpileczka. Nie jest źle, no jedna szpilka, ale i tak chyba jak to otworzyliśmy. Ale tu było otwierane. A, ale u mnie chyba też tak jest. Zimmering tam chycony. Dystansówka jest, no to to jest ok.
Mam pewne dylematy, bo jest tylko jedna szpileczka wyrwana i mogę zrobić tak, że założę szpilkę, zamknę to, zaleję olejem i zobaczymy, ile pojeździ. To wiecie, przedłuża trochę żywotność, no bo jak wsadzę to sprzęgło, co dostałem od Piotra od razu, no to będę je zużywał. A tak to może zużyję to, rozkurwimy to. Ja jestem wygodny. Jak ja mogę założyć tylko szpilkę i to zakręcić. Chciałem zwrócić też honor, bo jednak jest tutaj uszczelka tylko jakaś posztukowana i tak zalepione było tym silikonem. Okej, no jak trzymało olej, jak coś działa, to nie jest głupie, prawda? Było to zaklejone, bo już się bałem, że jest to sklejone dosłownie. Muszę się przespać z tematem. Najważniejsze jest to, że to sprzęgło wygląda dobrze. Muszę poczytać o tym, bo no tutaj światła świeciły. Bo może coś źle popodpijane, bo coś popieprzone. Na razie ta jest chwilę uziemiona. Ale dojdziemy tutaj. Bo wiecie, ja mógłbym wsadzić to sprzęgło i pozornie mieć spokój, ale ja nie wiem, czy tutaj o spokój chodzi. Ja po prostu lubię, jak to się psuje, ja to naprawiam. To jest jakiś fetysz.
No ja chyba z tym sprzęgłem tak zostanę. Jak
Założyłem tą szpilkę i idę z tym spać.